Darz bór! Witam w kolejnym programie Na Tropie. Ponownie w hodowli ogarusy. Chciałbym dzisiaj zaprezentować jedną z kolejnych możliwości użytkowania ogara w perspektywie dzisiejszego łowiectwa, modelu łowiectwa, które co prawda ogranicza możliwości wykorzystania pieska ze względu na panujące regulaminy, ze względu na panujące warunki, natomiast nie wyklucza, a wręcz momentami obecność tego psa jest nieodzowna. Sunia, chodź. Daj łeb. Ach. Knieja, chodź, zostajesz. Dorosłą sukę zostawimy, żeby przypilnowała podwórka. Ogary mają instynkt terytorialny, potrafią pilnować, zgłosić. Proszę Państwa, żeby życie z psem nie stało się koszmarem, to dotyczy nie tylko myśliwych, trzeba być człowiekiem konsekwentnym. Psy doskonale wyczuwają taką naszą niekonsekwencję, jakieś rozchwianie emocjonalne i z drobnych rzeczy budujemy wielką rzecz. Bo pytając często kolegów myśliwych, dlaczego będąc posiadaczami piesków, tak rzadko biorą je do łowiska, dowiaduję się, że a bo pies przeszkadza, bo pies nabrudzi w samochodzie, bo pies, prawda, absorbuje naszą uwagę. No i tu jest, powiedzmy, pies pogrzebany, ponieważ ten pies nie może przeszkadzać. Jeśli decydujemy się na to, żeby pies był naszym towarzyszem łowów, to musimy, zanim zaczniemy z nim polować, przedsięwziąć pewne kroki, które nie kosztują wielkiego wysiłku, kosztują tylko trochę konsekwencji, żeby ten nasz towarzysz łowów doskonale wiedział, o co nam chodzi. Jednym z takich elementów jest szanowanie terytorium. Czyli widzicie Państwo, ja stoję w otwartej furtce, a pies cierpliwie czeka. W tej chwili mam na sobie plecak, mógłbym mieć jeszcze broń, mógłbym mieć lornetkę, po którą się zresztą wrócę.
A piesek cierpliwie czeka. I co nam to gwarantuje? Jest to tak zwany spokój. Pies nas nie szarpie, pies jest silny, trzydziestokilogramowy, a my nie, nie absorbuje naszej uwagi. On cierpliwie czeka. Po prostu cierpliwie będzie czekał na lekki sygnał. Wystarczy, żeby, prawda, zrozumiał, że musi poczekać, kiedy ja zrobię ten pierwszy krok. Rzecz jest drobna, ale zapewniam, że niezwykle istotna. Mało tego, możemy tą decyzję cofnąć. Zostań. Sami wychodzimy. Piesek ciągle zostaje. I tu nam komfort bytowania z psem zwiększa się o kolejną umiejętność psa. Często zagabywany jestem, co też pański pies potrafi. Łapię się na tym, że czasami nie wiem, co potrafi, bo te rzeczy wydają się jak gdyby naturalne. Nie są naturalne, kiedy mamy do czynienia z młodym, temperamentnym psem. Są to rzeczy, które wymagają może nie tyle szkolenia, ile ćwiczeń i konsekwencji w postępowaniu. <clears throat> Zostań, Sunia, a ja się wrócę rzeczywiście po lornetkę. Weszliśmy w ostępy leśne, bardzo interesujące. Mamy szansę natknąć się na daniele, które jeszcze o tej porze bardzo często migrują drogami. Inne gatunki zwierzyny o tej porze raczej zalegają. W związku z tym, że jesteśmy już w ostoi zwierzyny, jeśli darzymy naszego pieska zaufaniem, może towarzyszyć nam, idąc z nami przy nodze, luzem. Ważne jest ten moment, kiedy idzie z nami na uwięzi, żeby nas nie ciągnął, ponieważ pies jest zdecydowanie silny. <clears throat> Jeśli będzie tą siłę wykorzystywał przeciwko nam, ciągnąc nas, no to będzie to uciążliwe i dla psa, i dla właściciela. Ale zanim dojdziemy do tego momentu zaufania, możemy pieskowi założyć linkę. Taką linkę roboczą, która przedłuży naszą władzę nad psem, a pozwoli psu na odrobinę swobody, ponieważ on jest świeżo wyprowadzony z kojca. Taka lineczka powoduje, że mamy komfort psychiczny, ponieważ w każdej chwili możemy naszego pieska na odległość kilku metrów zatrzymać, nawet w obliczu pokazania się zwierzyny, przez co zachowujemy się sami spokojniej.
A pies ma odrobinę swobody. Od tej linki przechodzimy do chodzenia luzem. Od momentu wejścia do lasu ogar polski robi się psem bardzo czujnym, bardzo uważnym. Oprócz tego, że obserwuje uważnie teren, będzie wietrzył, nawietrzał. Właściwie z psem polującym przemieszczanie się po łowisku nie przypomina w niczym spaceru po parku. I nie ukrywam, że nawiedzający mnie czasami znajomi, posiadający właśnie między innymi ogary lub inne psy myśliwskie, są troszkę rozczarowani tym, że polecam im założenie linek, polecam im przypięcie psów, ponieważ wydawałoby się, że kto jak kto, ale leśniczy u siebie to prawda, psy mogą robić. Nie, nieprawda. Ponieważ trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy intruzami w lesie, w łowisku. Zwierzyna bytuje tu na co dzień, zwierzyna tu spędza swoje życie, śpi tutaj, żeruje. Natomiast my, wchodząc z odkarmionym psem z domu, z mieszkania, jesteśmy intruzami w pewnym sensie i musimy uszanować to, że ten dom należy do zwierzyny. Dobrze jest o tym pamiętać i nawet przy największej miłości do własnego psa nie zapominać o tym, że on jest drapieżnikiem. I tylko kontrola nad nim powoduje, że to współbytowanie jest i bezpieczne, i przyjemne dla zwierzyny. Równaj, Sunia. Obserwujemy teren. Ja uzbrojony w szklane oko, a pies przy pomocy swoich zmysłów, jak widać, jest do tego przyzwyczajony. Na ogół takie właśnie rozwidlenia dróg, takie krzyżówki trzeba wykorzystać do zaobserwowania terenu, do ewentualnego przemieszczania się zwierzyny, która przechodzi te szlaki w poprzek. Ale tu widoczność mamy największą. Za chwilę wejdziemy w zdecydowanie większą gęstwinę. Nie będziemy aż tyle widzieć i wtedy będziemy polegać na zmysłach psa, który potrafi wychwycić przemieszczanie się zwierzyny przy pomocy zapachu, przy pomocy szmerów, których my już niestety nie słyszymy. Nasz próg słyszalności i nasz próg czułości węchu jest nieporównywalnie gorszy od tego psiego zmysłu.
Długi gwizdek zatrzymuje naszego psa, pozwala nam to kontrolować. Potem, kiedy podchodzimy autentycznie zwierzynę, no te sygnały muszą być albo bardzo ciche, albo ograniczone do gestów. Pies musi na nas zwracać baczniejszą uwagę. Odwołamy pieska, ponieważ wejdziemy w zarośnięty teren, będzie szedł blisko nogi, nie przeszkadzając nam. No właśnie. Przeszliśmy zaledwie kilkaset metrów, ani po psie, ani po mnie pewno nie widać zmęczenia. I gdyby to było polowanie, gdybyśmy opuścili samochód i próbowali dojść do yy, określonego miejsca, do zwyżki, do ambony, okazuje się, że przejście z psem jest absolutnie możliwe i, i nie rodzi jakichś większych komplikacji. Czego życzę wszystkim kolegom myśliwym. Za chwilę dojdziemy do stanowiska, do zwyżki myśliwskiej, na której, pod którą zostawię psa, odłożę i rozpoczniemy obserwację terenu spokojną. Czasami potrzeba kilka, kilkanaście minut, czasami trochę dłużej. Jeśli nie narobiliśmy zbytniego szumu w łowisku, to mamy szansę w tym momencie poczekać na ruch zwierzyny. Ponieważ dopóki się przemieszczamy, jesteśmy doskonale słyszalni i na ogół to zwierzyna nas obserwuje i kontroluje nasz ruch. W momencie, kiedy się zatrzymujemy, kiedy jak gdyby znikamy z pola słyszenia, z pola widzenia zwierzyny, przemieszczając się te kilka metrów nad ziemię, mamy szansę, że właśnie ruch zwierzyny zostanie zainicjowany. Celują w tym zwłaszcza zwierzyna płowa, jelenie, daniele, które doskonale nas słyszą, jak się przemieszczamy i wtedy nasłuchują, lokalizują nas i skrzętnie nas omijają. Jesteśmy u celu.
W samym centrum ostoi. <coughs> Od rana zostało tu mnóstwo zapachów. Liście są przerzucone. To jest zasługą nie tylko dzików, jak często się myśli. Żerują też w taki sposób daniele, które przeszukują dół lasu po to, żeby odnaleźć właśnie nasiona, żeby odnaleźć żołędzie, miejscami kasztany. Pies wszystkie te bodźce odbiera, a my musimy go teraz sobie uspokoić, ponieważ chcemy prowadzić spokojną obserwację. Przypinamy pieska dla bezpieczeństwa. Zostań. Obserwacja na zwyżce wymaga cierpliwości. Pora nie jest najodpowiedniejsza, gdzieś tam daleko. Zauważyłem, jeszcze przesunęły się daniele, które widocznie żerowały tu do samego końca. Zwracamy uwagę na psa. Suka jest zrównoważona, ale jest w stanie lekkiego podniecenia, nazwałbym to. Czasami takie kilkuminutowe posiedzenie, kiedy nic się wokół nie dzieje. Pies jak gdyby przyjmuje do wiadomości, że to jest chwila też odpoczynku. Przyjmuje pozycję leżącą i wtedy następuje akceptacja tego bezruchu. Potrafi tak z myśliwym w sprzyjających warunkach spędzić od dwóch nawet do sześciu godzin, jeśli jest taka potrzeba. Nie ma z tym większego problemu. Trzeba pamiętać tylko, żeby zapewnić psu przedtem odrobinę ruchu, a później, jeśli to są już warunki zimowe, to podkład, jakieś legowisko nieprzemakające, żeby nam pies nie przymarzł do podłoża.
Cierpliwość trzeba wynagrodzić. Pomimo że dla nas nic się tu nie działo, dla psa zdecydowanie się działo. Jego zmysły pozwalają nam odkryć zwierzynę dużo wcześniej, dużo dalej niż nasze. Podzielimy się z pieskiem posiłkiem, wypijemy herbatę. Takie właśnie momenty, niekoniecznie zakończone sukcesem polowanie, w przypadku bytowania z psem, samo w sobie jest sukcesem, ponieważ buduje się taka wspólna więź. Budujemy w obie strony zaufanie wzajemne. To wszystko procentuje w momencie, kiedy naprawdę polujemy. Nie ma obawy, że nasz pies się rozszczeka na widok przechodzącej zwierzyny. Nasz pies z kolei jest spokojny, w stanie zrównoważenia. Ufa nam. A to jest podstawą dobrej współpracy. Chcemy się z pieskiem podzielić posiłkiem, ale istotą tego jest, żeby samemu zjeść pierwszy kęs. Nie ma to nic wspólnego z dobrym wychowaniem w naszym ludzkim rozumieniu, ale dla psa jest to bardzo ważne, bo w ten sposób podkreślamy znowu swoją rolę, rolę przewodnika. Pies nie ma nam w ogóle za złe, że jemy jako pierwsi. Jeśli nasz pies jest zdecydowanym łakomczuchem, dopraszającym się jedzenia, to taka właśnie pozycja, taki sposób traktowania, dzielenia się posiłkiem pozwoli nam na to, że zostanie uznany przez kolegów jako co najmniej dobrze wychowany. Większość psów lubi samochód. Niektórzy twierdzą, że uwielbiają. A wiąże się to najczęściej z czymś przyjemnym, bo jest to wyjazd albo na wycieczkę, albo wyjazd na, do łowiska. Generalnie, jeśli właściciel się przemieszcza autem, to pies ten samochód powinien tolerować. Moja żona żartobliwie mówi przy kolejnym zakupie, że kupujemy kolejną budę na kółkach. Psy rzeczywiście w większości lubią samochód. Niewiele psów choruje na taką prawdziwą chorobę lokomocyjną. Te, które mają z tym problem, najczęściej jest to spowodowane stresem.
Nie będziemy tu dzisiaj opowiadać, jak tego stresu psa wyzwolić. Jest to na, być może na inny program. Natomiast ważne jest to, żeby to się wszystko odbywało spokojnie. Ten pies zdecydowanie lubi, więc tutaj pokazanie czegoś innego byłoby trudne. Ale procedura jest zawsze taka sama. Pieska trzeba powstrzymać przed takim samowolnym. Hej, siad. Bo widać, że chęć jest do wejścia bardzo duża. Jeśli działoby się to inaczej na przykład, trzeba czasami samemu. Nieważne. W każdym bądź razie ten pies ma jak najbardziej zapał do jeżdżenia samochodem. Teraz mu pozwalamy. Hop. Spokojnie możemy powierzyć mu pakunki. Pies nie ma zwyczaju niszczyć niczego w samochodzie. Całą postawą mówi, że jest zadowolony. Przenieśliśmy się na fragment obwodu o charakterze polnym. W zasięgu wzroku mieliśmy kozy, które na nasz widok czmychnęły dalej. W tej chwili nie ma nic w zasięgu wzroku. Chcemy pokazać moment wypuszczenia psa, jeśli jest to możliwe w łowisku bez narażania zwierzyny na jakiś większy stres. Więc będzie moment wyjścia, moment wypuszczenia psa, chwilę biegu przy samochodzie i damy pieskowi luz po to, żeby pokazać skuteczne odwołanie na sygnałówkę, takie, które gwarantuje nam właśnie, że darzymy psa zaufaniem, że ten pies do nas wraca, bo całkowitą klęską jest, kiedy szkolony pies jak gdyby nie ma ochoty powrotu do nas, ponieważ właściwie to w zasadzie kładzie całe szkolenie na łopatki, dlatego że ta współpraca polega właśnie na tym, żeby pies chciał współpracować, więc trzymał ten kontakt z właścicielem. On może pracować samodzielnie, może pracować daleko, natomiast powinien czuć taką potrzebę kontaktu. Samodzielny pies może chcieć taką potrzebę odczuć za piętnaście minut, za pół godziny nawet, pracując przy zwierzynie. Natomiast po usłyszeniu sygnału odwołującego powinien w bardziej lub mniej zdecydowany sposób podjąć decyzję o powrocie. I to jest bezcenne. A żeby takiego zaufania nabyć, no ten pies musi być raz po raz wypuszczony luzem, bo nie sposób tego przećwiczyć w żadnych innych warunkach.
Wypuszczając pieska też go uspokajamy, żeby to nie było hyc, bo takie hyc często kończy się wypadkiem drogowym, kiedy jesteśmy na drodze publicznej albo blisko drogi publicznej. Pies musi spokojnie odczekać moment wypuszczenia. Wyraźnie trzeba mu to zasygnalizować, że pozwalamy. Nasz ogar wyraźnie się odprężył po wykonywaniu poprzednich ćwiczeń, które są dla psa mimo wszystko męczące. Prowadzenie psa przy nodze. Damy mu trochę luzu. Dobry pies. Halaj, halaj. Dobrze, dobry pies. Były dwa sygnały. Nie chcę, żeby pies podjął trop blisko ściany lasu. Najpierw jest sygnał zatrzymujący psa, a później jest sygnał przywołujący. Sygnałówka jest lepiej słyszalna. Dobry pies. Nie zapominajmy o nagrodzie dla psa. Nie ma jak to kanapka z pasztetem. Nieduży kęs, bo pies biegł. Istotą nagrody jest pochwała, akceptacja. Te momenty trzeba bardzo podkreślać. Te pozytywne nastawienie psa do powrotu gwarantuje nam spokojne życie myśliwskie. Ej, budzi ogromną sympatię kolegów myśliwych, kiedy mają do czynienia z takim psem, a nie z awanturnikiem przeczesującym samodzielnie wszystkie mioty. Jesteśmy na terenie ośrodka szkoleniowego, jednego z kilkunastu na terenie kraju. Ośrodek ten służy szkoleniu psów myśliwskich, a także ogólnej edukacji myśliwskiej, skierowanej nie tylko dla myśliwych, ale skierowanej do młodzieży i do wszystkich zainteresowanych łowiectwem. Obiekt taki pozwala na obserwację zachowań zwierząt, na obserwację własnego psa i na uzyskanie tak zwanego finalnego efektu szkolenia, ponieważ w łowisku na dużych przestrzeniach, na terenach kilku tysięcy hektarów, tak jak zajmują wody łowieckie, nie jest łatwo czasami być świadkiem sytuacji naocznym, kiedy nasz pies odnajduje dziki, kiedy je stanowi, kiedy dziki szarżują.
Także trudno wyciągnięcie wniosków. Większość myśliwych zresztą poluje zbyt rzadko, zbyt sporadycznie, z różnych względów, żeby móc takie obserwacje poczynić. Taki ośrodek jest nieoceniony w tym momencie. Taki ośrodek nie zakłóca normalnego rytmu przyrodniczego, a pozwala na zaobserwowanie właśnie zachowania się swojego psa i dzika. Sytuacja odpowiada myśliwskiej sytuacji takiej. Jesteśmy na polowaniu zbiorowym, jesteśmy podkładaczem w pędzeniu. Podkładacz może być jeden, ewentualnie dwóch z psami. No, dziki mają, dziki mamy pewne, są tutaj trzy dziki. Pies musi je odnaleźć i powinien je wypchnąć na linię myśliwych. Sytuacja jest bardzo podobna do tej myśliwskiej, więc będzie nam łatwo ocenić pracę psa i skuteczność. Zdejmujemy pieskowi obrożę, zostawiamy go w opasce, żeby mógł spokojnie pracować, nie zahaczył nigdzie. I życząc mu powodzenia, szukaj dzika. Pozwalamy pracować. Jak widać, dzik jest solidny, pies go próbuje wycisnąć. Dzik będzie go atakował, to są krótkie, krótkie szarże na psa, ale jak widać, dzik nie jest zbytnio przejęty. Zwierzęta doskonale rozpoznają swoje nastroje. Pies pokazał najpierw chody. Pokazał, że dobrze potrafi przeczesywać teren, że jest skuteczny. Nie biegał po pustych tropach, nie oszukiwał, nie zwodził. Jest dobrym psem gończym. W tej chwili wykazuje się wytrwałością. Jeśli chodzi o ciętość, na to trzeba jeszcze poczekać. To jest młoda, niespełna dwuletnia suka, którą, jak Państwo pamiętacie, w poprzednim odcinku pokazywałem, że miała już przykre doświadczenie z dzikiem. I to doświadczenie wiąże się z tym, że ona jest asekuracyjna, co bardzo mnie cieszy, ponieważ takie psy, które zachowują zdrowy rozsądek w naszym ludzkim rozumieniu tego słowa, po prostu dłużej żyją, a są nie mniej skutecznymi myśliwymi. Bo tak naprawdę to myślistwo, to wykończenie tego polowania należy do człowieka, nie do psa. Pies ma nam pomagać. A taka rola psa, kiedy on dochodzi do zwierzyny, osacza ją, ewentualnie wypędza, jest zupełnie wystarczająca. Damy pieskowi popracować.
Sunia! Chodź! Dobrze. Dobry pies. Tak. Pies jest zrównoważony, pomimo że należy do typu twardego, z wektorem na pobudliwość, ale jest wystarczająco twardy, żeby być dzikarzem i wystarczająco miękki, żeby zachować z nim kontakt. I prawdę mówiąc, takie zwierzęta są bezcenne, są pożądane. Nie zawsze tak jest. Te proporcje trudno zachować, dlatego kolegom myśliwym polecam szukać nie tyle ras psów, ile typu osobniczego. Wtedy trudniej o popełnienie błędu i można mieć prawdziwą radość z polowania. Dobry pies.